Hej, cześć! Madzia Wojaczek z tej strony sztuka zdobienia paznokci kropka p l. Filmik o odżywkach do paznokci. Jak, czy, jak dużo, jak wiele osób z Was ma problem z paznokciami? Czy albo macie słabe paznokcie, albo Wam się łamią, albo Wam się rozdwajają. Często tak jest, że jeśli sobie robimy paznokcie żelowe, akrylowe, hybrydy, cokolwiek tam sobie robicie, ym, po jakimś czasie te paznokcie wymagałyby y, troszkę takiej większej odnowy, czy chociażby właśnie odżywką do paznokci, czy różnymi innymi substytutami. I tutaj powiem Wam tak, y, zakupiłam sobie kolejną odżywkę do paznokci, a sugerowałam się tym, że moja mama często właśnie sobie ostatnio robiła paznokcie żelowe. Przez bodajże rok czasu robiła sobie non-stop paznokcie żelowe, albo od nowa, albo, albo po prostu od nowa sobie robiła paznokcie. Natomiast teraz stwierdziła, że jednak już tych paznokci żelowych nie chce i poprosiła mnie o to, żebym jej poszukała jakiejś bardzo fajnej odżywki do paznokci, żeby te paznokcie mogła sobie zregenerować. Bo naprawdę stwierdziła, że jak zobaczyłam od niej paznokcie, no to paznokcie ym, wyglądały w ten sposób, że były cienkie jak papier, rozdwajały się, krótkie paznokcie. No i jak sobie z nimi tutaj poradzić? Także poleciłam jej tutaj, że naprawdę warto zainwestować w dobrą odżywkę do paznokci ze sprawdzonym składem. Tutaj dokładnie chodzi mi o to, żeby nie było w składzie formaldehydu, o którym już mówiłam wcześniej. I jak sobie z takimi paznokciami poradzić? Najlepiej dać sobie im po prostu odpocząć, tak? Przez jakiś czas, powiedzmy przez trzy do sześciu miesięcy nawet, dopóki nam ta płytka paznokciowa nie odrośnie całkowicie i paznokcie się nie zregenerują. Tutaj ym, szukając po internecie różnych specyfików, których jest naprawdę mnóstwo, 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 nie wiadomo, który specyfik do paznokci wybrać, który jest dobry, który jest sprawdzony, żeby potem nie było problemów, bo okazuje się, że taka czy taka odżywka jeszcze bardziej nam niszczy paznokcie, niż w ogóle ym, miałaby je tutaj zregenerować. Także ja na pewno tutaj szukam, szukałam ym, odżywki bez formaldehydu. Naprawdę nie kupujcie odżywek z formaldehydem, dlatego że to wyrządzi Wam więcej szkody niż pożytku. Tutaj bardzo fajna, sprawdzona odżywka, yy, naprawdę z wieloma takimi pochlebnymi opiniami i yy, bardzo popularna zresztą. Naprawdę na internecie możecie spotkać yy, bardzo wiele pochlebnych, bardzo fajnych, dobrych opinii na ten temat. Ja nie spotkałam się tutaj z żadną negatywną opinią. To jest odżywka y, Sally Hansen Właśnie, jeśli sobie zobaczycie skład, ona jest bez formaldehydu. To jest Sally Hansen Nail Growth Miracle. Złota odżywka, profesjonalny preparat pobudzający wzrost paznokci. Ona kosztuje w granicach osiemnastu złotych. Powiem Wam, że ja też sobie tutaj zainwestowałam, inwestuję w tej chwili w różne odżywki do paznokci. Pierwsza moja odżywka, którą stosowałam tutaj, oczywiście też bez formaldehydu, to jest firma Opi. Większość was, większość z Was tą odżywkę zna. Bardzo fajna, sprawdzona odżywka. Nie robią się ża-, nie, tutaj nie, nie ma żadnego problemu, jeśli chodzi o paznokcie. Nic się z tą odżywką, z tymi z paznokciami nie robi. Powiem Wam tak, jeśli chodzi o moje paznokcie, ja bardzo często robiłam sobie paznokcie żelowe, hybrydy, nie hybrydy. Bardzo często używałam sobie szablonów, szablonów do paznokci, do robienia paznokci. I powiem Wam, że po jakimś czasie to moja płytka, jeśli chodzi o moje paznokcie, moja płytka uległa skróceniu, czyli zrobiła się po prostu bardziej krótsza. Dlatego, że z, z szablonami jest tak, że musimy naprawdę uważać, jeśli chodzi o szablony, jak podkładamy szablon, żeby za mocno tego szablonu pod płytkę nie dociskać, dlatego że po prostu nam łoże paznokcia się skróci. Tak jak to było w moim przypadku, ja po jakimś czasie stwierdziłam, że ono, no kurczę, te moje paznokcie są coraz to bardziej krótsze, płytka paznokciowa staje się bardziej krótsza i po jakimś czasie moje paznokcie wyglądały tak, jakby ktoś je poobgryzał. Więc stwierdziłam, że na razie dam sobie spokój z szablonami i zainwestuję w dobrą odżywkę, żeby te paznokcie mi odrosły, żeby te łoże paznokcia mi się wydłużyło. W tej chwili stosuję sobie co najwyżej hybrydy do paznokci, ale przez jakiś czas używałam właśnie tutaj odżywki firm, firmy Opi. Ona jest bezbarwna, tutaj nie ma żadnego problemu, w zależności gdzie pracujesz, bo nie każda osoba może sobie pozwolić na przykład na kolorowy lakier do paznokci, tak? Tutaj ten um, lakier jest bezbarwny, bardzo ładnie wygląda y, płytka po pomalowaniu takim lakierem na, na taką bardzo fajną właśnie, na zadbaną, na zadbaną w zasadzie płytkę paznokci. I tutaj naprawdę to, co Wam mogę polecić, no to właśnie Sally Hansen. To jest odżywka, którą się nakłada w zasadzie, o, może tu będzie też widać, jeśli chodzi o opis, proszę bardzo. Dłuższe paznokcie w ciągu pięciu dni. Niesamowite, prawda? pięć dni i dłuższe paznokcie, no super. Kto by takiej odżywki nie chciał, tak? Tutaj jak widzicie martwią cię miękkie, obgryzione, cienkie paznokcie, tak dalej, tak dalej. Rezultat. Ale jak to działa, jaki tu jest właśnie skład? Nie ma formaldehydu, jest natomiast białko sojowe, białko sojowe, tak jak widzisz, wspomaga, wzmacnia nam paznokcie. Kolagen, multiwitaminy. To jest, jak, tu się, jak tutaj się stosuje, Tą odżywkę nakłada się co drugi dzień. Co drugi dzień na y, czysty, suchy paznokieć. Także co drugi dzień zmywamy sobie paznokieć i nakładamy od nowa. Co drugi dzień i od nowa. Także nie nakładamy y, jednej warstwy na drugą, tylko zmywamy sobie paznokieć co drugi dzień. Kupiłam sobie tą odżywkę właśnie dla mojej mamy i dla siebie też. Także tutaj sobie sprawdzę efekt, naprawdę jaki jest efekt tej odżywki. Wygląda bardzo fajnie, opakowanie jest bardzo fajne. Tutaj jest pojemność trzynaście mililitrów. Także jeśli sobie wejdziecie na, na stronę internetową, poszukacie sobie Sally Hansen, naprawdę mają sporo takich bardzo dobrych, myślę, produktów, jeśli chodzi o odnowę paznokci, czy po stylizacji paznokci, czy po tipsach, jeśli chodzi o regenerację paznokci.